Cebula, właściwości lecznicze. Cebula dobra na przeziębienie, kaca i zaparcia. Cebula od wieków jest doceniana ze względu na swoje właściwości lecznicze. Cebula jest bogata w substancje bakteriobójcze i witamin C, dzięki czemu jest dobra na przeziębienie i poprawia odporność. Ponadto cebula znalazła zastosowanie jako środek na kaca, wrzody i blizny, w tym rozstępy. Sprawdź, jakie właściwości ma cebula. Cebula to warzywo, którego właściwości lecznicze jest znane od wieków. W medycynie ludowej wywar z cebuli zalecany był w chorobach reumatycznych, syrop przy przeziębieniach, zawchanie surowej cebuli od K albo zakatarzony nos i drogi oddechowe. Przez całe stulecia cebula należała do najcenniejszych leków przeciwszkorbutowych, czyli ostrych braków witaminy C. Zabierali ją w dalekie rejsy marynarze, kupcy, wielorybnicy. I choć cebula nie należy do najbogatszych źródeł tej witaminy, to jednak jej dostateczny pno i skuteczność działania sprawia by kreska e nale kreska aba do stałego zaprowiantowania wypraw. Zawdzięcza to przede wszystkim silnym bakteriobójczym substancjom, które potrafi zniszczyć bakterie oporne na działanie antybiotyków. Ponadto pod łuskami cebuli kryje się fosfor, magnez, siarka, cynk oraz krzem, a więc minerały wzmacniające ogólną odporność organizmu na różne infekcje i choroby. Jednak cebula to nie tylko sprawdzony sposób na przeziębienie. Spis trzeci, cebula mokreska e zmniejszy ryzyko rozwoju raka. Cebula zapobiegnie zakrzepom, nadciśnieniu i obni kreska y poziom cholesterolu. Wartości od kreska lpcze cebuli surowej, w 100 g. Ile kalorii ma cebula? Cebula na trawienie i zaparcia. Cebula po kuracji antybiotykowej. Cebula, przeciwwskazania.
Kto nie powinien je cebuli? Cebula dobra na kaca, cebula a cukrzyca, cebula na TR dziki blizny, w tym rozstpy, przepis na syrop z cebuli na kaszel i wino cebulowe. Cebula mokreska E zmniejszy ryzyko rozwoju raka u osób, które regularnie spokreskywaj cebula tak kreska E czosnek. Ryzyko zachorowania na niektóre nowotwory jest ni kreska szeni kreska u osób, które nie przepadaj za tymi warzywami, przekonuj naukowcy z Włoszech i Szwajcarii. Na przykład, spokreskaływanie min. 7 porcji cebuli w tygodniu zmniejsza bo prawdopodobieństwo wystąpienia raka jelita grubego o ponad 50%. W porównaniu do osób, które nie spokreskalywaj czosnku i cebuli. Ponadto zarówno czosnek, jak i cebula obni kreska aby tak kreska e ryzyko rozwoju raka jamy ustnej, gardła, nerek i jajników. Potwierdzaj to naukowcy z Uniwersytetu Hawajskiego oraz Uniwersytetu Kalifornijskiego we współpracy z badaczami z Niemiec, którzy przekonuj, kreska e kwercetyna, związek, którego bogatym źródłem jest cebula, mokreska e zapobiega rozwojowi raka trzustki. Cebula zapobiegnie zakrzepom, nadciśnieniu i obni kreska Y poziom cholesterolu. Z bogatej listy cennych właściwości cebuli warto wymienić tak kreska e jej działanie rozrzedzajce krew i przeciwdziałajce tworzeniu się zakrzepów. Ponadto cebula, dzięki wysokiej zawartości potasu, 146 mg/100 g, mokreska e si przyczyni do obni kreska e ciśnienia tętniczego. Z kolei amerykańscy badacze przekonuj, kreska e jedzenie codziennie jednej surowej cebuli minimum przez 2 miesiące powoduje wzrost dobrego cholesterolu, HLD, a obni kreska e niezłego, LDL. To ci się przyda, warto ci od kreska lwcze cebuli surowej, w 100 g. Ile kalorii ma cebula?
Warto energetyczna, 40 kcal białko ogółem, 1,10 g tłuszcz, 0,10 g węglowodany, 9,34 g, w tym cukry proste 4,24 b błonnik, 1,7 g witaminy witamina C 7,4 mg tiamina 0,046 mg ryboflawina 0,027 mg niacyna 0,116 mg witamina B6 do 0,120 mg kwas foliowy, 19 g witamina A2 i U witamina E 002 mg witamina K, 0. 4 g minera B 23 mg elazo 0,21 mg magnez 10 mg fosfor 29 mg potas, 146 mg sód 4 mg cynk 0,17 mg źródło danych, USDA National Nutrient Database. Cebula na trawienie i zaparcia surowa lub duszona na wodzie poprawia trawienie, działa przeciw zaparciom. W postaci surowej nie jest wskazana dla osób cierpiących na ostre dolegliwości wątroby lub woreczka kreska u zamknięte pciowego. Cebula po kuracji antybiotykowej. Zjadanie przez kilka dni porcji tego warzywa szczególnie wskazane jest po kuracji antybiotykami, ponieważ kreska cebula ma działanie grzybobójcze. Aby ją przygotować, wystarczy zalać pokroją cebuli wolno dusi. Doprawiona sol, pieprzem, smakuje doskonale, zwłaszcza gdy dodamy jeszcze dwa kreskaki oliwy i wbijemy jajko. 2 kreska cebula, przeciwwskazania. Kto nie powinien je cebuli? Z cebuli powinny zrezygnować osoby zmagające się z takimi chorobami nerek i wątroby, zapaleniem jelit, a tak kreska innymi chorobami układu pokarmowego. Równie kreska osoby cierpiące na niewydolność serca powinny wykluczyć jod ze swojej diety. Ponadto zbyt kreska a ilo cebuli w diecie mokreska e przyczyni się do wzmokreska enia objawów zgagi u osób, które cierpi na te dolegliwości.
Cebula dobra na kaca. Zupa cebulowa jest sprawdzonym sposobem na kaca, gdy kreska doskonale poprawia funkcjonowanie nadwyrkreska onej alkoholem wątroby. Cebula a cukrzyca. Zawarty w cebuli hormon rolinny, glukokinina, zapobiega pojawieniu się i rozwojowi cukrzycy u osób znajdujących się w grupie ryzyka. Ponadto surowa cebula obniży kreska poziom cukru we krwi i pozwala zmniejszyć dawki insuliny, w związku z tym bez obaw mógł ponisi ga diabetycy. To ci się przyda cebula po ukrzeniu pszczoły i komara. Współczesna fitoterapia poleca przykładanie plasterka cebuli na 10-15 min. W miejscu po ukrzeniu osy, pszczoły czy komara. Cebula, dziki bakteriobójczym, odka kreska ajcymi przeciwzapalnym właściwościom, złagodzi odczyn zapalny, zniweluje uczucie pieczenia i bólu. Jak się pozby zapachu cebuli? Cebula swój charakterystyczny, nieprzyjemny zapach zawdzięcza m.in. z kreska jej zawartości organicznych związków siarki. Aby się go pozby, mokreska na jod lekko skropi cytryn. Cebula na TR dziki blizny, w tym rozstpy, z powodu jej wszechstronnego działania w medycynie ludowej bywa stosowana w wielu schorzeniach. I tak na przykład okłady z rozgotowanej cebuli stosowano przy leczeniu wrzodów na skórze, co zresztą jest skuteczne do dziś. Wystarczy obran, pokroją cebul w bokreska y do małego garnuszka, zala wod i gotowa na wolnym ogniu przez 15-20 minut, zwracaj uwagę, by się nie przypaliła. Rozgotowan zmiksowa, ch bodn masna bokreska y na chore miejsce i umocowa opatrunek. Niekiedy terapia powinna trwa kilka dni, a kreska wrzód się wygoi. Istotny jest fakt, kreska e po takim leczeniu nie zostaj blizny. Podobne okłady mokreska na z powodzeniem stosowa przy stanach zapalnych kreska laków, okostnej przecinek odmro kreska eniach przecinek oparzeniach, czy rakach, tak kreska ETR dziku. Wprowadzenie takiej masy do odbytniczo leczy hemoroidy.
Odrobina rozgotowanej cebuli WK badana na waciku do uszu zmniejsza znacznie szumy w uszach, tak CZ z tej dolegliwości wielu starszych osób. Z kolei cienka bebonka znajdująca się między warstwami cebuli stanowi doskonały opatrunek antyseptyczny. Zrób to koniecznie syrop z cebuli na kaszel obran, pokroją cebulę zasyp cukrem i pozostaw w ciepłym miejscu na kilka godzin, pij kilka razy dziennie. Do roli po b kreska C, dzieci po b kreska eczce. Wino cebulowe chroni przed infekcjami i wzmacnia ogólnodporno. Butelk wytrawnego białego wina zalej 30 dekagramów pokrojonej cebuli, dodaj 10 dekagramów miodu, wymieszaj je z kabadniki i odstaw na 7 dni. W tym czasie potrznij kilka razy butelk, następnie przecedź przez sito, stosuj, pij po pół kieliszka dziennie.